Marcin Gamer, games for android kropka p l. No dzisiaj troszeczkę polatamy, postrzelamy, pobawimy się. Wszystko to online, yy, czyli po sieci. Gra, w którą tak naprawdę grałem już jakiś czas temu, ale zapomniałem o niej. Przypomniał mi o niej tutaj w komentarzu pod jednym z filmików Michalik dwa tysiące, o ile dobrze pamiętam. Za co dzięki, bo gra jest fajna i warto się nią na pewno podzielić. No i <clears throat> o co w grze, o co w grze chodzi, zaraz zobaczycie. Ale najpierw przejdziemy do ustawień. Jak widać, opcji niedużo, możliwość wyboru sterowania albo za pomocą y, wirtualnej gałki, albo akcelerometru. Proponuję z akcelerometru raczej nie korzystać, bo trzeba później telefonem po całym pokoju machać. Zdecydowanie lepiej w tej grze się sprawdza tutaj ta y, opcja z gałką. Mm, co dalej? Same opcje rozgrywki mamy tryb single albo training. Training można sobie włączyć na początku, jak jeszcze nie wiecie, jak się wszystkim steruje. Tutaj online, który pokażę za chwilę. Yy, tu mamy możliwość zakupu samolotu przed rozpoczęciem rozgrywki. No jest kilka opcji, jak widać. Z tym, że na początku, jak już specjalnie tutaj z tymi zakupami nie poszalejecie, bo trzeba mieć odpowiednią ilość kasy, Yy, którą oczywiście najpierw trzeba zdobyć albo, albo wydać znowu realne pieniądze, czego ja nie lubię, jak dobrze wiecie. Możliwość zmiany ustawień, jeżeli chodzi tutaj o uzbrojenie, rakiety możemy sobie dokupić, one mają większą moc, jakieś tam szyb, szybciej docierają, docierają do celu. <clears throat> No i oczywiście karabinki. Tu już mi się udało kupić akurat ten najlepszy. Yy. No i tyle. Tyle. To włączmy singla, yy, tryb survival i zobaczcie, jak to wygląda. Podgłośnię troszeczkę i już się zamykam. Jak widać, graficznie nieźle, nieźle się to przedstawia.
O, parę słów na temat samego sterowania. No joystickiem oczywiście lewo, prawo, góra, dół i tak dalej się steruje. Eee, tylko teraz jak unikać rakiet. Tutaj poruszając palcem w prawo robi nam coś takiego. Robiąc slajd po ekranie w lewo robi nam coś takiego. Do góry robi taką beczkę. Do dołu znowu w drugą stronę się obraca. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o unikanie, unikanie rakiet. Strzelanie karabinek po prawej stronie macie. Po lew-, w prawym górnym rogu, znaczy w prawym górnym rogu, w połowie ekranu. <clears throat> W połowie ekranu mamy rakiety. I teraz, żeby te, z tej rakiety skorzystać, jak mamy tutaj pacjenta już namierzonego, w lewym rogu trzeba wcisnąć tą ikonkę oka i wtedy on zaczyna namierzać cel i dopiero w tym momencie będzie można wystrzelić z rakiety. Zaraz Wam pokażę. No i tak to wygląda. Dobra, udało się uciec. U góry ekranu macie ikonkę kamery, zaraz Wam przełączę, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj przy przełączeniu na tę opcję on, ten samolot będzie się tak naprawdę sam sterował. Jedyne, co trzeba robić, no to unikać rakiet. To unikać rakiet, no i oczywiście dawać strzały. No widzicie, ja teraz praktycznie nic nie robię, on się sam tutaj na... On się sam naprowadza. Dobra, udało się. I teraz się naprowadzi automatycznie na drugi samolot. No w multiplayerze sytuacja wygląda tak naprawdę bardzo podobnie. No różnica jedyna jest taka, że zamiast grać z wirtualnym przeciwnikiem, to gramy z kimś realnym gdzieś tam znajdującym się po drugiej stronie internetu. O, przez przypadek mi się kliknęło. Dobra, spróbujemy się połączyć.
No i to, co mi się najbardziej tutaj nie podoba w tym, zobaczcie, maksymalna ilość graczy na jednej planszy to jest tylko cztery osoby. Zdecydowanie by się tutaj przydało więcej, żeby robić niezłą sieczkę. No ale niestety, dają cztery, tylko czterech pacjentów w opcję, no to nie pozostaje nam nic innego jak pograć w czterech. Tak dobrze, że jest opcja w ogóle pogrania online. Zawsze to jakaś, zawsze to jakaś dodatkowa rozrywka, jakiś dodatek. No dobra, to pofruwamy troszeczkę i polatamy z przeciwnikami realnymi. Oczywiście czerwone strzałki pokazują naszych przeciwników, niebieska to jest nasz ziomek. Więc do niego nie strzelamy. No coś mnie tłukie. Coś mi na ogonie siedzi. No tu jak widzicie już jest troszeczkę trudniej kogoś ustrzelić. Nawet namierzyć kogoś jest problem. Ale zaraz sobie jakoś z tym poradzimy. Albo i nie poradzimy sobie, jak widać. <laughs> Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
No dobra, tak to mniej więcej wygląda. Nie będę tutaj znowu przez dziesięć minut grał. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jakbyście chcieli coś przeczytać na temat samej rozgrywki, oczywiście standardowo wszystko e, znajdziecie na stronie w w w kropka games for android kropka p l. To na dzień dzisiejszy tyle. Pomacham Wam jeszcze skrzydłami na do widzenia. I na razie trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.